I chuj.
Stróżu, gdzie jesteś?
Wala od mojego dupska, furasie. No ja jebie.
Jak się tam do ciebie dostanę, to przerobię ci ryj na gniecione ziemniaczki.
Co to wyśmienicie.
Dobra, teraz pójdę po tego gówniaka, a potem urąbę ci łeb.
No to papa, połamania nóg. <laughs> No dobra, to teraz.
A!
I nie ma tam żadnych dzieci!
A na pewno?
Nie pogrywaj sobie ze mną! Gdzie Bachor? Gdzie go schowałeś?
Stary, nie wiem no, ja tylko... A Freddy jest za tobą.
Freddy?
Hejo!
O, cześć, Freddy.
Hej Freddy!
Siemka, panie strażniku!
Freddy, nie gadaj z tym typem, stopy mu śmierdzą.
O, belga!
Freddy, ten szmaciarz schował gdzieś dziecko i nie chce powiedzieć gdzie. Wiesz, co to znaczy? Nie będziemy mu mogli zrobić urodzin, Freddy.
O nie!
Tak, musimy je znaleźć, Freddy. Musimy dać mu tort.
Zrobię co w mojej mocy, kochanie!
Skończ z tymi fanfikami i odwalać się od nich. Coś czuję, że gówniaka tu nie ma.
No nie wiem, postaraj się bardziej czy coś.
Koniec pierdolenia, wchodzę! Ale zanim to upewnię się po raz ostatni, że Bachor nie istnieje.
Pff, ta robota to jakiś żart. A ty to kurwa kto?
Siemanko.
I teraz mogę gnoja zaskoczyć! Tak jest! Niespodzianka, szma! A, jebane kolano!
Zezłomowany, szmato! Dzięki za łom, Foxy.
Foxy, co do chuja!
Nie wiem, w kurwę mi się nudziło.
Hej, Springtrap.
Co?
Słyszysz?
A weź spierdalaj.
Zanex!